Witajcie w kolejnym odcinku serii Prawda nie mity. W tym odcinku dowiecie się więcej o Deutz-Fahrach z serii DX. Jak w ogóle powstała ta seria oraz jakie modele do niej należą, o tym dowiecie się w tym filmie. Standardowo zapraszam do zostawienia łapki w górę oraz zasubskrybowania mojego kanału. Wbijajcie również na moje social media Instagram, Snapchat, TikTok, Twitter, a także serwer Discord. Wszystko jest podane w opisie, a my przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka.
Jesus on the mix.
Seria DX została wprowadzona w 1978 roku jako następca sześciocylindrowych modeli serii D06. Od 1980 roku pojawiły się modele czterocylindrowe. Od 1980 roku również został uzupełniony w dół o modele serii D07 z modelami 2-, 3 i czterocylindrowymi. Seria DX była pierwszą serią ciągników Deutz-Fahr, która była również sprzedana z logo Deutz-Fahr. Chociaż Deutz przejął firmę Fahr w 1975 roku, poprzednia seria modeli nosiła tylko napis Deutz. Ta seria została również pomalowana w Deutz Grund 74, który był używany w serii D06 od 1974 roku. Wygląd również został znacznie zmieniony w porównaniu z serią 06. Mieli nową trapezoidalną maskę z rurą wydechową biegnącą z boku w niektórych modelach i pasującą kabinę zapewniała dobrą widoczność we wszystkich kierunkach. Jedynymi stosowanymi silnikami były chłodzone powietrzem silniki diesla Deutz, z których niektóre miały również turbosprężarkę. W 1978 roku wprowadzono modele DX 85, 90, 110, 140, 160 i 230. Ponadto pojawiły się również ciągniki do plantacji, modele DX36V, 50V i 55V, które zostały opracowane wspólnie z AgriFuel. W 1980 roku pojawiły się modele DX 80, 86, 92, 120, 145 i 250. Wiele modeli pierwszej serii DX miało nową skrzynię biegów TU90, ale modele o mocy 200 koni mechanicznych i więcej miały skrzynię biegów ZF.
W 1984 roku wszystkie poprzednie modele DX zostały zastąpione nową, poprawioną serią DX, której numeracja składała się z jednej cyfry, co zwykle odpowiadało liczbie cylindrów, choć nie zawsze, ale o tym powiem później, i dwucyfrowego ciągu cyfr oddzielonych kropką. Po przejęciu przez Deutz amerykańskiego producenta maszyn rolniczych Allis Chalmers, modele DX były sprzedawane w USA pod marką Deutz Allis. Kolejne serie, czyli AgroStar czy AgroPrima, w dużej mierze wykorzystały te same komponenty co seria DX. No dobrze, a teraz przyszła pora, aby omówić modele, a więc DX80 miał silnik czterocylindrowy i moc 75 koni mechanicznych. DX85 miał już 5 cylindrów i moc 80 koni mechanicznych. DX86 był to model czterocylindrowy o mocy 82 koni mechanicznych. DX90 miał już 5 cylindrów i moc 88 koni mechanicznych. DX92 miał 4 cylindry i moc 90 koni mechanicznych. DX110 miał 6 cylindrów i moc 100 koni mechanicznych. DX120 również miał 6 cylindrów i moc 110 koni mechanicznych. DX140 miał moc 125 koni mechanicznych, choć tutaj już była skrzynia biegów Steyera. DX145 również miał 6 cylindrów i moc 132 koni mechanicznych. Był natomiast następcą serii 140 z skrzynią biegów Deutza. DX160 to już miał moc 150 koni mechanicznych, miał skrzynię biegów Steyera, silnik sześciocylindrowy. DX230, który miał sześciocylindrowy silnik o mocy 200 koni mechanicznych. DX250, który miał moc 220 koni mechanicznych i również miał 6 cylindrów. Oraz model DX430, czyli również sześciocylindrowy silnik i moc 260 koni mechanicznych, który był opracowany wspólnie z firmą Schleuter ze czterema kołami tej samej wielkości. Oficjalnie zbudowano jeden, nieoficjalnie są cztery prototypy, z czego tylko jeden nadal jest w Niemczech.
Squadi matsui kokitai gama zegani kosnitai gana dagani nina ho ina nina nina ho gana dagani nina ho.
I to były te modele przed 1984 rokiem, bo jak już wcześniej wspominałem, po 1984 roku zmieniono nieco numerację i wprowadzono nowe modele. I te modele są następujące. DX 3.10, czyli ciągnik, który miał 3 cylindry i moc 46 koni mechanicznych, rzadko z napędem na 4 koła, bo jest najmniejszy z tej serii. DX 3.30, który miał moc 54 koni mechaniczne.
DX 3.50, który miał moc 60 koni mechanicznych, DX 3.40, który już miał silnik czterocylindrowy, chociaż tutaj mamy liczbę 3, to jednak cylindrów miał 4 i moc 65 koni mechanicznych. DX 3.65, czyli również traktor, który miał czterocylindrowy silnik diesla i moc 70 koni mechanicznych i był on dostępny tylko w wersji z napędem na wszystkie koła. 3.70, czyli ciągnik, który miał również czterocylindrowy silnik i miał on moc 70 koni mechanicznych. 3.75 natomiast miał 78 koni mechanicznych. 3.80 miał moc 75 koni mechanicznych. Tyle samo miał też model 3.90, a już model 4.10, czyli tu już w końcu się zgadza się ta liczba pierwsza z liczbą cylindrów, był słabszy, bo miał 70 koni mechanicznych. Był również model 4.30, który miał moc 75 koni mechanicznych. 4.50 to natomiast był model, który miał moc 82 koni mechanicznych. Był najliczniej zbudowanym czterocylindrowym modelem serii DX. Był również model 4.70, który miał moc 90 koni mechanicznych. Był również model 6.05, który miał silnik sześciocylindrowy i moc 98 koni mechanicznych. 6.10 miał natomiast 100 koni mechanicznych, 6.30 115 koni mechanicznych, 6.50 miał natomiast 137 koni mechanicznych, 6.61 natomiast miał moc 143 koni mechanicznych. Był również model 7.10, który miał sześciocylindrowy silnik o mocy 160 koni mechanicznych i skrzyni biegów Steyr. Dostępny był tylko w wersji z napędem na wszystkie koła. Był też model 8.30, który zastąpił model DX250 w 1983 roku i stał się nowym ciągnikiem flagowym firmy ze sześciocylindrowym silnikiem wysokoprężnym BF6L513FR o mocy 220 koni mechanicznych, z skrzynią biegów ZF T6636, która miała 18 biegów do przodu i 6 biegów do tyłu. Był dostępny w wersji N z prędkością 25 km na godzinę oraz w wersji S z prędkością maksymalną 30 km na godzinę. Układ hydrauliczny Bosch EHR zarządzał udźwigiem 8150 kg. Dzięki hydrostatycznemu układowi kierowniczemu firmy ZF udało się osiągnąć promień skrętu wynoszący 13,6 metra. Wyprodukowano 148 sztuk tego modelu. I ten model również należy wspomnieć, że miał taką samą skrzynię biegów, co wcześniejsze modele DX250 i 230.
Dagani nina ho, ina nina nina ho, gana dagani nina ho, ina nina nina ho.
I w tym filmie to już byłoby na tyle. Ogromne podziękowania kieruję kanału AgroLukasTM i AGRO janeQ, którzy pozwolili mi na wykorzystanie swoich nagrań do tego filmu. Linki do ich kanałów, jak i wykorzystanych filmów zostaje naturalnie w opisie tego filmu. Dziękuję za to, że byliście ze mną do końca. Jeżeli się podobało, to zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj mój kanał. No i oczywiście sekcja komentarzy, po której możecie pisać swoje propozycje tematów do filmu, ciągle jest otwarta i ciągle przyjmuję nowe propozycje. A ode mnie to tyle, na razie, cześć!
Squadi matsui kokitai gama zegani kosnitai gana dagani nina ho nina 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 ho gana dagani nina ho nina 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 ho.